Siemanko, witam w mojej nowej kuchni. Tak ona właśnie wygląda. Jeszcze nie jest dokładnie gotowa, jeszcze nie mam wszystkich tutaj rzeczy, ale mniejsza o to. Przyjechałem do Polski i zobaczyłem karkówkę. Taka karkówka to jest naprawdę świetna rzecz i dzisiaj sobie przygotujemy taką karkówkę w sosie pomidorowym z ziołami. Mówię wam, że kurde, jak zjecie taką karkówkę, to padniecie na ziemię, bo jest naprawdę fantastyczna. Tak więc od czego zaczynamy? Musimy sobie kupić taką grubą karkówkę. Możecie kupić jedną, możecie kupić dwie. Ważne jest, żeby taka karkówka była, no była jak najładniejsza i żeby nie było zbyt dużo tłuszczu na niej. Taka jak tutaj mam, nam wystarczy. I teraz musimy sobie ją fajnie zamarynować. Ale zanim ją zamarynujemy, musimy ją tak sobie ubić. Ja niestety nie mam tłuczka, więc użyję pięści. Lekko ją ubiję, bo też chcę zjeść taki dość gruby kawał mięcha. O. Z jednej strony, z drugiej tak samo. I teraz czosnek. Karkówka naprawdę lubi, kocha i potrzebuje tego składnika. Tak więc dajemy, ja daję trzy, trzy główki, trzy ząbki na, tak, na, na taką karkówkę. O. Dobra, miażdżymy ten czosnek. Niech on się nam fajnie tutaj zmiażdży. Tak, możemy też trochę posolić ten czosnek. Jak go posolimy, to wtedy łatwiej on nam się będzie yy, rozmiażdżał ten czosnek. Popatrzcie. O, już słychać. Bo to jest, robi taką robotę młyna w tym momencie. Ten, te cząsteczki soli rozmiażdżają ten czosnek. Dobra. Nie ma co czekać. Wcierajmy czosnek w naszą karkóweczkę. O. Piękna sprawa. Gruby kawał mięsa to jest coś, co potrzebuję po Tajlandii. Och. I teraz tutaj świeży tymianek, trochę oregano, też nie za dużo. Musimy sobie to wszystko fajnie pociąć, bo te zioła to jest podstawa. Świeżość tych ziół. Rzadko robimy w domu właśnie taką, y, taką karkówkę y, z świeżymi ziołami, a szkoda, bo to jest coś, co potrzebuje taka karkówka. O. I oczywiście ja sobie do tego przepisu dodam trochę skórki z cytryny. Sparzyłem ją wcześniej, tą cytrynę. O. Żeby nadać takiej świeżości mojej karkówce. Dobra, to już jest. I teraz wrzucamy sobie to wszystko do miski.
Te wszystkie zioła, czosnek. Hop. Jeszcze trochę pieprzu. Niestety nie mam zbyt dużo pieprzyć, pieprzu, bo lubię pieprzyć. Tak więc użyłem wszystko. Muszę sobie dokupić. O. Dobra. Trochę oliwy. Albo oleju. I to jest to. Świeżość smaków. Niech zapanuje nad tą karkóweczką. No. Bazylia tutaj chodzi, rozrabia po kablach. Naprawdę, jak to świeżo pachnie, nawet wegetarianin by powiedział, że... No chodź powąchaj, powiedz, że to ładnie pachnie. No chodź. Po, powąchaj tylko te zioła. No, jak?
No ładnie.
Świeżo pachnie. Może jeszcze odrobinę pieprzu. No.
Bazylia, chcesz powąchać?
Bazylia, chodź, powąchaj, no? Bazylka, powąchaj. Ona, ona jeszcze nie je surowego mięsa. Dobra. Ja sobie tutaj posprzątam i za chwilę przejdziemy dalej, bo teraz zaczyna się smażenie. Fajnie by było, gdyby taka karkówka posiedziała w tych ziołach co najmniej trzy cztery godziny, ale niestety nie mam tyle czasu, bo za chwilę umrę z głodu. No i dobra, teraz wrzucam ją na patelnię. Tu jest gaz, patelnia, niech ta patelnia się nagrzeje konkretnie. O, widzicie, gaz jest dość konkretny, dlatego się szybko nagrzeje. A ja sobie w międzyczasie pokroję dwie cebule. Tak, tylko do sosika. Do sosiku. No i tak, obciąłem sobie dupeczki. O. I tutaj jest cebula. Kroję sobie w takie fajne piórka takie, o. Bo o to chodzi w karkówce. Karkówka potrzebuje cebuli. Kiedy patelnia się dobrze nagrzeje, musi być naprawdę bardzo gorąca, bo chcemy, żeby nadać tej karkówce kolor, tak? Bo to jest też smak do naszego mięsa i sosu. Tak więc wrzucamy na patelnię, niech kwiczy. O. Słyszycie, jak kwiczy? To mięso teraz żyje. Ono musi się z dwóch stron ładnie podsmażyć. I nie dotykamy tego mięsa. Niech ono się podsmaży z trzy minutki na takim bardzo mocnym, yy, na, taką, na takim bardzo mocnym ogniu. No i wtedy przejdziemy dalej. Ale nie ruszajmy tego mięsa na razie. I po trzech minutkach, o, tak wygląda piękna karkówka. Karkówka jest już podsmażona z obydwu stron. Chodźmy tutaj do niej. No. Popatrzcie, tak się usmażyła. Pięknie. Teraz dodajemy jeszcze trochę tymianku. Całą tą cebulę. Niech to się nam wszystko ładnie podsmaży. Tak. Przez chwileczkę, nie za długo.
Możecie dodać jeszcze trochę oliwy. O. Widzicie, podsmażamy wszystko tak, w ten oto właśnie sposób i zalewamy wodą. I teraz będziemy ją dusić. Dusimy ją przez około tak dziesięć minut na tej patelni, a później przetransferujemy tą y, golonkę, tą karkówkę do innego naczynia, bo niestety mam tylko jedną patelnię. Karkówka jest już prawie gotowa, ale nie jest jeszcze miękka, dlatego też wrzucę sobie ją do takiego zwykłego garczka. O. Tutaj fajnie już się zaprzyjaźniła z tym wszystkim. Garczek. I teraz będziemy ją sobie tutaj pomalutku dusić. Pamiętajcie, żeby te wszystkie smaki z tej patelni zlać do tego gara. O. Podlejemy to wszystko wodą i niech się nam dusi. A w międzyczasie przygotujemy sobie ziemniaczki. Z ziemniakami prosta sprawa. Ja je tylko pokroję w takie o talarki i będziemy je smażyć. I teraz te ziemniaki, bo jak je będziemy smażyć na patelni, to one mogą być trochę surowe w środku. Wrzucamy je na patelnię. O tak. Bez problemu. Hop, hop. I zalewamy je wrzącą wodą. Niech one sobie tutaj posiedzą w tej wrzątku przez jakieś dziesięć minut. Trochę nam zmiękną. O. A potem je odcedzimy i będziemy je smażyć. I niech one sobie posiedzą w tym, w tym wrzątku, bo one są dość cienkie, one potrzebują tylko chwili, żeby naprawdę tylko zmiękły. Ja jeszcze je trochę posolę i niech one sobie tutaj siedzą, aż zmiękną. W międzyczasie pokroimy sobie paprykę, tylko połówkę potrzebujemy. Tak. I tutaj technika dowolna, możecie pokroić ją jak chcecie. Może pokroimy ją o w takie paski. Papryka nada nam takiej słodyczy do tego dania, tak więc jest tutaj niezbędna. Mm. Pyszna. Karkóweczka nam się tutaj już dusi. I teraz dodamy łyżkę masła. To masło naprawdę doda nam takiego fajnego smaku. A jeżeli ktoś pisze, że jest niezdrowe i że, że jesteście po maśle grubi, to to już jest wasza sprawa. Dodamy jeszcze trochę koncentratu pomidorowego. O, niech ten koncentrat pomidorowy się tak fajnie rozejdzie po tym i on nada takiego fajnego smaku do tego sosu. I ziemniaki teraz sobie odcedzamy, bo one już są mięciutkie. Nie są aż takie miękkie. Są na tyle miękkie, żeby pozostały w całości. O.
Tak, wrzucamy je tutaj. Wlewamy trochę oleju, nie za dużo. No i przyprawiamy je. Przyprawiamy je solą. No i świeżo zmielonym pieprzem. Ja sobie jeszcze dodam do tych ziemniaków świeży czosnek. Rozwalam go. O. Tak wystarczy. Niech już taki jest, ładnie puści zapachy. No i jeszcze trochę tego oregano i tymianku. Skoro mamy, to niech wyląduje to. I to wszystko niech wyląduje w naszych ziemniakach. O. Niech to sobie tutaj tak leży. Sosik nam już fajnie zgęstniał i smakuje naprawdę mm, wyśmienicie. Ziemniaczki też już są prawie gotowe. O, tak to się robi. Jeszcze chwilka. I teraz dodajemy tej papryki. Wrzucamy paprykę, niech zmięknie jeszcze cztery minutki i nasze danie jest gotowe. Dobra, wszystko jest już gotowe. Zaczynamy wykładać na talerz. O. Na sam dół idą ziemniaczki, które naprawdę fantastycznie się tutaj podsmażyły. O. Na to kładziemy kawał mięsa, karkóweczki. O! Tak to lubię. Mm. Do tego tą paprykę na samą górę. Niech ona gdzieś tutaj jest. Bo to jest słodycz piękna. I teraz to wszystko polewamy naszym paprykowo-pomidorowym sosem. Mm. Jeszcze gałązka oregano. Tak dla dekoracji. I to jest moja karkówka. I tak wygląda moja karkówka serwowana na ziemniakach w sosie paprykowo-pomidorowym. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. No i zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia.